Ciąg dalszy, kim jesteś? <clears throat> Jakoś mnie ten temat pociągnął, bo rzeczywiście jeżeli odpowiem sobie na to pytanie tak do końca w 100%, to będę zdrowy. To nic już mi nie zaburzy spokoju ducha, można powiedzieć. Na takie pytanie pierwsze, które zadamy, nie wiem, przychodzi do mnie klient, przychodził i pytałem, kim jest, no to słyszałem smutną historię najczęściej. Albo bardzo bojową historię. W każdym bądź razie obie one były opowiadaniem o tej osobie, a nie miały nic wspólnego z tym, kim naprawdę ta osoba jest. Bo żyjemy w tych opowieściach, bo żyjemy w smutnych historiach i jesteśmy do tego przyzwyczajeni. To jest to, co pisał Dispenza w takiej książce, jak uwolnić się od nałogu bycia sobą. No właśnie, jeżeli mam tą identyfikację ze swoją historią, z opowiadaniem o sobie, jak to było trudno, jaką to mi ktoś zrobił krzywdę, jak mi było niekomfortowo, to tak naprawdę po pierwsze żyjemy historią, czyli tego nie ma, na dziś nie ma. Nie ma we mnie zranionego dziecka. To jest wymysł no, dzisiejszych czasów, tak? Bo tak naprawdę we mnie jest historia o zranionym dziecku. We mnie jest moja opowieść o zranionym dziecku. We mnie jest przywiązanie do tej historii i związane z tym uczucia, które się pojawiają, które no nie są prawdą z dziś i z tu i teraz. Po prostu wzbudzam je, opowiadając swoją historię. To nie znaczy, że te terapie, które tam z tym wewnętrznym dzieckiem mają związek, nie przynoszą ulgi, nie przynoszą zmiany, ale przynoszą ją w długim procesie i nie ostatecznie. Bo tak naprawdę, jeżeli uda mi się skontaktować ze sobą tu i teraz w 100% i zostawić moją historię, To moja matryca, która pojawia się, która była ukryta pod tym opowiadaniem o sobie i uczuciami związanymi z tym opowiadaniem, moja matryca jest czysta. Moja matryca jest miłością, jest spełnieniem, jest poczuciem humoru, jest bardzo fajną energią, która jeżeli nie jest zaśmiecona tymi opowiadaniami na mój temat, po prostu sama z siebie się wyłania. Tu nie trzeba nic robić. Wystarczy tylko wyjść z roli. My jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do swoich ról. Roli ofiary zwłaszcza. Podobno na ziemię przychodzimy po to, żeby doświadczyć roli ofiary i żeby z niej ją przetransformować i z niej wyjść. A nie chcę się w to bawić. Już teraz, tak? Ja myślałem, że to tak ma być i ma być do końca życia, bo też uwierzyłem w jakieś karmy i temu podobne historie, które też są opowiadaniami. I jeżeli <laughs> ja się wyloguję z tego pomysłu, że to działa i zwrócę się bezpośrednio do źródła, to zostanę z tego całego bałaganu karmicznego też, to się tak ładnie nazywa, zbawiony, wyjęty. Nie muszę w tym być. Więc te role ofiary, role bohatera, <laughs> który ratuje rodzinę, który ratuje innych. No moja cała praktyka terapeutyczna jest właśnie tą rolą pomieszaną ofiary i bohatera. I kozła ofiarnego. I jakby to w co uwierzyłem, co jeszcze mi dobili jakby do głowy psychologowie i cała ich teoria na temat właśnie tych historii, których trzeba się trzymać. No, bardzo wiele lat mi zabrała, niepotrzebnie zupełnie. Nie mówię, że psychologowie są źli i robią coś złego, natomiast no, świat idzie do przodu. I kiedyś żeśmy jeździli bryczkami, teraz latamy samolotami, więc może najwyższy czas zobaczyć, że jest to wiele krótsza, szybsza droga do wyjścia z cierpienia, jeżeli się z tych historii po prostu wylogujemy już w tej chwili. I to jest możliwe. I też na kursie będziemy o tym sobie mówili, jak to się robi w 5 minut. Dosłownie w 5 minut.
Co tam jeszcze? No, jakby przyzwyczailiśmy się, że musimy pracować na zmianę. Na jakąś zmianę. Zmiana musi nastąpić. I do tego właśnie umysł jest stworzony, żeby właśnie kombinował. Najpierw wymyśla problem, utrwala go w sobie, trochę jak rząd, a później szuka na niego recepty. I to się tak kręci cały czas. Więc szukamy tej zmienności, szukamy, jak się zmieni, to będzie mi lepiej, jak będę miał to, to będzie mi lepiej, jak zmienię to, jak zmienię partnera, jak zmienię pracę, jak zmienię miejsce zamieszkania, jak tralalala siebie zmienię, to wtedy będzie lepiej. Natomiast właśnie zapatrzeni w tą niezmienność nie jesteśmy w stanie zobaczyć, znaczy tą zmienność, ciągłą zmienność, nie jesteśmy w stanie zobaczyć tej niezmienności, którą jesteśmy. Ona wydaje nam się, ona jest tak, tak spokojna, że niezauważalna nawet przez nas. Dopiero kiedy ją zauważymy, to staje się dla nas ciekawa i możemy się odwrócić od tego biegnięcia ku zmianie do siebie i zobaczyć, wow, to tu zawsze było. To zawsze tu jest. Ten spokój, ta akceptacja, to niebiegnięcie nigdzie. I to jestem ja. To jestem ja samoświadomy, który jest szczęśliwy, bo jest. Trochę po angielsku to lepiej brzmi, tak, że my żeśmy z tego human being przeistoczyliśmy się w human doing. Trudno to na polski tak wprost przetłumaczyć, ale taka gra słów, tak? Że my jesteśmy osobowością robiącą, tworzącą, dążącą, zamiast osobowością, która jest. Która może istotą, bo osobowość wyrzucamy do kosza. Istotą, która po prostu jest i jest tu szczęśliwa za darmo. Nie musi nic zmienić. Właśnie o to chodzi, żeby przestała zmieniać. I żebyście spojrzeli w lustro swoje i żebyście przeżyli to wzruszenie, kiedy się w sobie ponownie zakochacie i wtedy już nic, albo Kiedy wyczyści się ta miłość, bo to nie trzeba się ponownie zakochiwać. I wtedy zobaczycie, że nic nie trzeba dorzucić. Że minimalizm jest czymś, co jest bardzo pociągające dla samoświadomości. Nie mieć dużo, nie zajmować się wieloma rzeczami, nie zarabiać na nie, nie gonić za czymś. To i tak nie da szczęścia. Zauważcie, no, zdobyliście nową pracę, jak długo was cieszyła. Zdobyliście nowy samochód, jak długo was cieszył. Zdobyliście nowego partnera, partnerkę, jak długo was cieszyło. Nie ma czegoś takiego jak spełnienie w ego i w tym biegnięciu za czymś. Będziemy się uczyć, jak uwolnić to, co było, tą całą historię w parę minut i poczuć to, co jest. A to, co jest, jest szczęśliwe, jest spełnione, jest niepotrzebujące poklasku ani niczego z zewnątrz. No i tyle na dziś. Zachęcam. Zresztą widzicie mnie i myślę sobie, że to wystarczy, że spełnienie jest. Byłem multiuzależnieniowcem, byłem bardzo goniącym za zmianą. Byłem bardzo chcącym dołożyć coś do siebie, żeby w końcu być szczęśliwym. I na dziś widzę, że to była wielka lipa, że jestem szczęśliwy, zawsze byłem. I to szczęście wcale nie musi być w fajerwerkach, jest w takiej tonacji spokoju, wzruszenia czasami i radości tworzenia czegoś dla siebie i dla innych. Zadawajcie pytania, nadal was o to proszę. Powiedzcie też, jak wam się mnie widzi i słyszy. Co byście chcieli jeszcze się dowiedzieć ode mnie, jako osoby, która była uzależniona, a nie jest. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia. Do usłyszenia.